Cześć, witajcie w nowej recenzji nowości od marki Chanel, jakim jest zapach Chanel numer 5 w wersji L'eau, czyli w tej tak zwanej rozwodnionej. Co ma wspólnego z klasyczną wersją? Raczej niewiele. Tak jakbym powiedziała, w tej wersji klasycznej jakby toczyła się taka pewna walka o doskonałość, o to, aby ta klasyczna piątka stała się faktycznie najbardziej pożądanym zapachem na świecie. I jak się okazało, ta walka była zwycięska. Tak tutaj nie trzeba już o nic walczyć, nie trzeba niczego udowadniać, wystarczy cieszyć się tym, co znajdujemy w środku. Co mamy w środku? Przepiękne cytrusy, podane bardzo lekko, musująco wręcz. Mam trochę skojarzenia z takim czymś, jakby nalać do kieliszka trochę szampana i ten raz zapach, dwa to samo uczucie takiego musującego czegoś, unoszącego się w powietrzu sprawia, że mam właśnie skojarzenia z tym zapachem. Bardzo kompozycja średnia, od razu Wam szczerze mówię. Ja na początku, jeżeli jeszcze przed premierą, wiedziałam, że cokolwiek pojawi się w tym flakonie, cokolwiek, czy to nawet będzie woda z dodatkiem jednej kropli olejku jakiegoś eterycznego, czyli nie będzie pachnieć praktycznie wcale. No właśnie, nawet gdyby się, słuchajcie, pojawiła tutaj sama woda, to ja wiem, że po prostu rozchodziłaby się jak świeże bułki, bo to jest Chanel. A Chanel ma tak silne konotacje powiązane z luksusem, z dobrym stylem, z szykiem, z klasą, że cokolwiek by nie było w środku, to i tak będzie pożądane po prostu. I powiem, że bardzo ciężko jest wypracować sobie taką renomę i wypracować sobie markę w ten sposób, żeby osiągnąć coś takiego, bo Chanel to już nie jest tylko marka, to nie jest tylko logo na wielkich torbach, to jest przede wszystkim ikona i to na pewno się nie zmieni. No dobrze, więc poszłam do tej perfumerii tak trochę sceptyczna, nastawiona no nie wiadomo na co i wiedziałam, że to pewnie nie będzie nic odkrywczego. Psiknęłam na blotter, no i potwierdziło się, nic takiego. Natomiast stwierdziłam, że oczywiście dam szansę na swojej skórze. No i powolutku zaczynałam odkrywać coś pięknego w połączeniu z moją skórą, bo na papierze zupełnie jakby nie było to odczuwalne, dlatego właśnie testujmy zawsze na skórze wszystkie zapachy. Minął jeden dzień, minął drugi, później wzięłam próbkę, wykorzystałam jedną próbkę, wykorzystałam drugą i zaczęło dziać się coś takiego bardzo stopniowego. I ja bardzo harmonijnie czułam się w tym zapachu. Tutaj jest przede wszystkim przepiękny minimalizm zamknięty w tym prostym flakonie. Dla osób, które nie lubią, jeżeli dzieje się coś za dużo w perfumach, dla osób, które lubią pachnieć bardzo subtelnie, przede wszystkim dla kobiet z klasą, bo to cały czas Chanel i to jest naprawdę czuć, nieważne czy to jest wersja bardziej rozwodniona, czy mniej rozwodniona, to jest po prostu Chanel i nie każdemu ten zapach się spodoba. Dom mody wyszedł jakby naprzeciw też młodym swoim odbiorcom i dał im propozycję zapachu powszechnie Nawet może nie tyle dostępnego, co łatwego w noszeniu. Zapachu, który tak naprawdę będzie bardziej przystępny całościowo dla młodego człowieka, bo tak naprawdę w ich propozycji mieliśmy Chanel Chance Eau Tendre i to był taki zapach, który faktycznie bardzo podobał się nastolatkom, miał świetne wyniki sprzedażowe wśród osób no tak do 30 roku życia. Natomiast większa liczba, niezaprzeczalnie większa liczba klientów marki, jeżeli chodzi o perfumy, no to są kobiety powyżej 40 roku życia. Kobiety, które gdzieś tą dojrzałość w tych zapachach już odkrywały lub odkryły i są im wierne. Więc to jest dobre rozwiązanie marketingowe, jak najbardziej, bo tak jak mówię, można było sprzedawać samą wodę i tak by się doskonale rozchodziła. Ale jeszcze muszę Wam powiedzieć, że dla mnie ten zapach stał się takim doskonałym, olfaktorycznym dopełnieniem mnie w momencie, kiedy po prostu mam jakieś spotkania, czy też biznesowe, czy takie bardziej właśnie formalne i potrzebuję pachnieć czymś eleganckim, ale jednocześnie nie mam ochoty na zbytni przepych, nie mam ochoty na coś mocnego, intensywnego, ale jednocześnie chcę mieć tę świadomość, że pachnę zapachem Chanel. To jest piękne rozwiązanie właśnie wtedy, dlatego że to jest też aromat, który mnie bardzo się kojarzy typowo z porą letnią, kiedy jest ciepło, jest słonecznie, z takimi letnimi wieczorami, kiedy po prostu z takim rozgrzanym kobiecym ciałem w łóżku, z czystą pościelą, dopiero co założoną i z wiatrem, który wpada przez otwarte okno. Całość po prostu miesza się ze sobą i można powiedzieć, że zostaje zamknięta w tym flakonie. Piękny, musujący, bardzo delikatny zapach, który jest bardzo harmonijny i zapach, w którym odnajduję spokój. Jednocześnie też połączenie elegancji z takim niewymuszeniem, bo nosząc Chanel numer 5 w wersji L'Eau nie musimy nikomu niczego udowadniać, nie musimy udowadniać, że jesteśmy kobietą z klasą. Możemy również założyć t-shirt, ale i tak będziemy po prostu czuły się bardzo kobieco i będziemy wiedziały, że to tak naprawdę ten zapach nosimy dla siebie. To jest zapach, który przede wszystkim powinniśmy nosić dla siebie, a nie dla kogoś. Jeżeli chodzi o trwałość, jest bardzo średnia, sama kompozycja jest średnia, natomiast ma w sobie jednak coś, co sprawia, że chce się przybliżać ten nos do nadgarstka. Za dużo tej projekcji też nie będzie, ogona nie zostawicie, ale odkryjecie coś zupełnie innego. Nawet mała aplikacja tych perfum i już wiecie, że to jest Chanel. To jest tak charakterystyczne, że nie da się pomylić mimo wszystko tego zapachu z niczym innym. Właśnie, więc moje odczucia były takie na początku bardzo skomplikowane. Powiem Wam, że ciężko było mi rozgryźć ten zapach. I nie wiedziałam właśnie, czy się zdecydować, czy się nie zdecydować. Tak się długo, długo kręciłam koło niego, ale to, jak się czuję w tym zapachu, zdecydowało, że chcę po prostu posiadać taki flakon. Jeżeli nie mam pomysłu, czym chcę pachnieć, używam właśnie Chanel numer 5 w wersji L'eau. I myślę, że jeżeli będą takie słoneczne dni upalne, to on się doskonale również sprawdzi, dlatego że da orzeźwienia i te cytrusy w połączeniu z delikatnym irysem sprawią, że da nam takie poczucie właśnie czystości, jednocześnie z elegancją. Aldehydy są oczywiście wyczuwalne, ale bardziej są przykryte tymi cytrusami, więc nie ma takiego ataku mocnego aldehydu. Jest bardzo ładnie wszystko wyważone. I musicie testować, naprawdę, bo to, że ja Wam teraz coś powiem o tym zapachu, to da niewiele, bo tak jak wspomniałam, kompozycja jest średnia, ale to musicie poczuć na sobie, czy coś zaiskrzy, czy nie do końca. Pewnie duża liczba osób już z Was testowała te perfumy, więc napiszcie mi, jakie są Wasze odczucia. Czy dla Was jest to niewypał, czy faktycznie dla Was jest to woda zamknięta <laughs> w tym flakonie, rozcieńczona wersja i tak dalej, i tak dalej. Także jak sami widzicie, jest to taki zapach, który nie jest do końca sprecyzowany. Bardzo dobrze mi się go nosi, bardzo dobrze się z nim czuję i myślę, że po prostu tak, ten zapach powinniśmy nosić przede wszystkim dla siebie. Dobrze, to dajcie mi znać. Ja oczywiście zapraszam Was na mój nowy kanał, który również prowadzę. Link znajdziecie na dole. Zapraszam też do subskrypcji tego, na którym teraz jesteście. Pozdrawiam i do zobaczenia.